Cześć, witajcie moi drodzy, dzień dobry wszystkim. Witam Was serdecznie, Fredek Tobiasz z tej strony się kłania. Kochani, dzisiaj będziemy robić zagony, zagony z permakultury. Długie będą gdzieś tutaj jakieś siedem metrów będą miały długości i szerokości coś koło metra. Tu jest ten, to miejsce akurat. Pokażę Wam. E, tutaj skosiłem przed chwileczką trawę. Miałem zbierać, ale to nie ma sensu, bo tutaj też dam kartony na spód, także, także wszystko będzie ok. I tutaj mam materiały, które zgromadziłem też na to. Zaraz Wam pokażę. W zasadzie już. A więc tak, co tu mamy? Co tu mamy? Tu mamy różne, wiecie, gałęzie, takie z obcinki. Tam w środku są grubsze, cieńsze, cieńsze. To są e, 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 świerk, sosna, jakaś tam tuja nawet się chyba też znajdzie. Tutaj mam, kochani, zmielone gałęzie z jabłoni, które pójdą na spód. A tam dalej mam e, takie zrębki zmieszane z, z, z ziemią, z iglakami, z trawą. I tutaj mam, tutaj mam e, bala, zepsutego bala, który sąsiad mi przywiózł. Zepsuł się mu bal, wiecie, taki dla, dla, dla krów, to jest z trawy. No i on jest taki już przygnity, więc, więc też go tutaj wsadzę w to. No i tu mamy obornik krowi. Krowi obornik tu jest od krów. Przywiozłem też, też właśnie tutaj od sąsiada. O i tutaj we workach też, też mam trawę taką przygnitą i skoszoną. Co tam, jakieś liście z trawą, takie, takie różne, wiecie, różne rzeczy. I ziemia, ziemia taka też, też zmieszana z gałęziami. Z, z. I tutaj mam też jeszcze, tam jest y, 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 obornik kurzy, ale to tego nie będziemy dawać, bo to sobie, to sobie jeszcze zatrzymam, bo mi będzie potrzebne. Tutaj mam też kompostownik. Tutaj sobie kompostuję tak zwane biośmieci. One są z, tylko i wyłącznie z kuchni, czyli takie, wiecie, obierki z, z ziemniaków, oskrobiny, co tutaj, skorupki z jajek, no przeróżne, przeróżne rzeczy. Oprócz mięsa i kości i takich rzeczy to, to tutaj nie ma. Kompost to już, ten, to już jest raz, raz przerzucone. No pięknie się skompostowało. To ma dopiero jakieś tam, nie wiem, ze trzy miesiące chyba.
Ale już pięknie się to, to wiecie, widać, prze, przeszło sobą. Na obecną chwilę to się zrobił taki obornik z tego. No pięknie to parowało, bo to gorące było w środku, jak przerzucałem. Teraz też jeszcze poleję wodą, zobaczę. Też muszę termometr wsadzić, jaka tam temperatura jest w środku. No a tutaj jest świeży. Też tutaj też mamy, mam tutaj, dodaję teraz obornik od królików, trawa, no i też takie, wiecie, sałaty. Tutaj nawet widać chyba na spodzie. O, tutaj sałata jakaś jest, tam, tam kapusta, liście z kapusty. To co wiecie, z kuchni jakieś tam resztki zostają od sałatek, od takich różnych rzeczy. To wszystko idzie tutaj. A więc tak, moi drodzy, do rzeczy. Ja się biorę za robotę. Tutaj, tutaj będę po prostu działał z tym. Tam są te, te skrzynie moje. Jedna jest za, tam zasiedlona sałatami. Ta jest pusta, ale teraz ją będę też, też będę ją po prostu wysypywał ziemią i kompostem. Więc, więc no ogólnie na, na, na ogrodzie się jeszcze nic u mnie za wiele nie dzieje, ponieważ jest zimno, jest mróz, przymrozki jeszcze są, mimo że to już jest początek maja, ale wieczory są bardzo zimne. Kiedyś było siwo akurat. Wstaję rano, patrzę, kurczę, a tu siwo. No i wiecie, tam w tym rozsadniku zostawiłem sobie e, pomidory, sto pomidorów prawie, piękną rozsadę i papryk. Wszystko mi umroziło, wszystko. No ale cóż, mówi się trudno, nie poddaję się, więc pomidory wczoraj <laughs> wsiałem następne. Pomidor szybko, szybko po prostu wychodzi, kiełkuje, więc myślę, że jeszcze coś z tego będzie. A jak nie, no to po prostu wezmę od znajomych sadzonki, też, też, też wsadzę. Też będzie ok. Dobra. No cóż, widzimy się za chwileczkę. Ja tutaj jeszcze poprzygotuję troszeczkę. Będę to nagrywał takimi, takimi kawałkami, tak żeby Wam mniej więcej pokazać, jak to robię. Tu mam też, o tutaj jeszcze mam, przed chwileczką jeszcze tam gdzieś kosiłem trawę, więc to tutaj wysypałem też, także to też, to też wsypię tutaj. O i kartony, na ile mi starczy, to mi starczy. A na resztę po prostu to wszystko wywalę. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało. To będzie, wiecie, taki zagon, dwa zagony tutaj będą.
Zagony podwyższone. No i to, wiecie, zostawię to do przyszłego roku, żeby to sobie pracowało samo. Przykryję jakąś folią też, żeby nie wietrzało, bo, bo żeby, żeby to po prostu zaczęło tam sobie swoim życiem żyć. A więc, moi drodzy, widzimy się za chwilkę. I moi drodzy, ja już tutaj działam. Tak to wygląda wstępnie. Widzicie, wyłożyłem kartony, zlałem je wodą porządnie, bo mi też je wiatr zaczął porywać, ale e, polanie wodą jest też, też, że tak powiem, dobre i nawet konieczne, bo po prostu to już będzie, wiecie, tam będzie wilgoć, tam będzie mokro, dżdżownicę też będzie ściągało i będzie sobie tam już, wiecie, pracowało. Na sam spód dałem tutaj, widzicie, takie grubsze, jak tutaj pokażę Wam. O, takie, wiecie, jakieś tam e, choinki okrzesałem, wiecie, jakieś takie konary grubsze. Mogłoby być tego więcej, ale spoko. E, I, tu, i tutaj kładę teraz e, te zmielone gałęzie z jabłoni. Oczywiście to będzie jeszcze tego e, więcej, wyżej to pójdzie. Tego materiału tutaj jest. To jest na razie jeden taki wał. E, I tutaj będzie, będę robił drugi, ale to już nie dzisiaj na pewno, bo nie zdążę. No trochę roboty jeszcze jest przede mną i tak, wiecie, będę to układał takimi warstwami. Jeszcze nałożę tych, tych gałęzi tutaj na wierzch dosyć tak obficie. Później dam troszkę, troszkę takich, takich tam mam, wiecie, zmieszanych, zmieszanych zrębek z, z, z różnymi rzeczami, tam z ziemią, z takim, z takim, z igłami. To wysypię na to też. Na to pójdzie obornik, duża warstwa taka. I na obornik pójdzie ziemia. Taka też zmieszana, wiecie, kompost taki, taki zmieszany z ziemią, z, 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 z po prostu z taką ciemną. No i to, wiecie, będzie takie wypukłe do góry. Taki to będzie miał kształt. No i sobie będzie z biegiem czasu to wie, wiecie, będzie coraz mniejsze, pójdzie w dół, bo to zacznie siadać też samo i, i na przyszły rok tutaj już, już po prostu coś będziemy sadzić. Także wiecie, ja y, idę do roboty dalej. Tak to wygląda na obecną chwilę. Może za chwilę córka przyjdzie albo, albo ktoś, to wiecie, ponagrywamy troszeczkę więcej, a póki co, póki co wygląda to tak jak widzicie. Do zobaczenia troszkę później.
Witajcie moi drodzy. Jak widzicie, tak to wygląda teraz. Mam pomocnika do nagrywania, więc, więc jest, yy, troszkę będzie więcej widać, co, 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 co robię i jak to wygląda. A więc tak, yy, widzieliście jak to yy, od początku było, bo tak mniej więcej wam pokazywałem, nie za dużo. A więc tak, pierwsza warstwa to były takie grube kije, później, później e, te gałęzie z jabłoni zmielone takie. Teraz dałem e, już takie e, dobrze już, prze, że tak powiem, przegnite, roztrzepane e, tego bala. Troszeczkę posypałem. Teraz mam tutaj trawę skoszoną, też ją tutaj posypię, wywalę. E, niech to wszystko. O, tu jeszcze jest nawet większa trawa od królików została. Więc posypiemy po całym. Wiecie, to jest taka, taka rzecz, że to przyjmie wszystko. Wszystko to, co się rozkłada. Wszystko to, co się rozkłada. To jest taki biologiczny śmietnik. Gdzieś to widziałem, słyszałem na YouTube takie słowo, że ktoś tam właśnie, mu, właśnie mówił o takich rzeczach. No to jest właśnie wał permakulturowy, to jest taki, tam można włożyć praktycznie wszystko, co się rozkłada. Tylko mądrze z głowy. I tak to wygląda, moi mili. A więc mamy już wał usypany. Teraz jeszcze troszkę e, czegoś dołożyłem. Miałem tutaj dołożyć takie, wiecie, mam liście, ale tego nie będę dawał, bo widzę, że tutaj są korzenie jakieś i później mogłoby mi to rosnąć wszystko, więc po prostu przekompostuję to i, i będzie ok. Ale wiecie co? Yy, mam jeszcze trawę taką yy, dla królików, więc zaraz wracam. Mam tu trawę jeszcze skoszoną też yy, dla królików, które, ale dzisiaj było przez dzień ciepło, nawet bardzo ciepło i ona troszkę przyschła, więc nakoszę im nowej, a tą wykorzystam po prostu tutaj. Tak jest. Super. I teraz, moi drodzy, na to pójdzie obornik.
I jest elegancio. Teraz obłożę to wszystko taką dwudziestocentymetrową warstwą obornika, który Wam tam przedtem pokazywałem, krowiego. O, nawet tutaj jest taka kupeczka mniejsza, więc już mogę zacząć. O właśnie. Obłożymy to po prostu. I niech to sobie odpoczywa, pracuje. I to pójdzie taka warstwa, wiecie, do, wokół tego wszystkiego, tego obornika i na wierzch idzie ziemia. I na tym zakończamy. A więc yy, tak to będzie wyglądało. Ja sobie pojadę dalej. Nie będziemy, nie będę tego pokazywał, bo filmik by był za długi, więc ja sobie tutaj działam. Widzimy się za chwilkę. No wiecie co, jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy. Bo tutaj idzie teraz na wierzch jeszcze warstwa tych zrębek, ziemi, takiej trawy też. I to jest takie już troszkę, widzicie, już, już można powiedzieć, że się za, zaczął taki, taki rozkład. No niedużo, szyszki tutaj są takie różne, różne. I teraz jeszcze nałożę warstwę tego i dopiero na to obornik. Zapomniałem sobie o tym, więc, więc ten. O, idzie moja córka ze spaceru z moim psem. Znaczy z naszym. Chodź, Leon! Pokażę wam Leona, mojego piesa. Chodź. To jest Leon. To jest kupa, yy, znaczy nie, nie tyle kupa, jeszcze ma nos brudny, rzecz jasna, bo to jest pies myśliwski, posokowiec, yy, posokowiec bawarski, więc on ma zawsze nos przy ziemi, więc Leon, przestaw się. Jak masz na, na imię? Daj, daj łapę, daj łapę, ej. Leon, no daj łapę, przywitaj się. No, no przywitaj się, no przywitaj się. No Leoś, tutaj. <laughs> Siadaj. Dobry pies, tak. Tak, no i co? No i co? Gdzie byłeś? Gdzie byłeś? Spenetrowałeś kretowiska, tak? Bo masz brudny nos. Tak jest.
Super. Tutaj się popatrz, Leon. Do, do kamery. Chodź. <laughs> Leon, chodź tutaj. Leon, siadaj. Siad. Tak jest. Dobry pies. Miałeś się przywitać. Miałeś się przywitać, tak? Daj łapę. Łapa. Tak jest. Cześć. Dobry pies. Dobry pies. No. Idziemy, kolego. Idziesz teraz do, do końca. Na odpoczynek. Później idziemy wieczór jeszcze raz na spacer. Tak? Siadaj. Tak jest. No, o, Leon sobie poszedł. I teraz my nakładamy tą warstwę. Tak jest. Po całości. Ups. Po całości. Niech to sobie wszystko y, pracuje. Tutaj się zacznie robić temperatura. Y, niektórzy jeszcze tam nieraz y, pytają, czy tam o, o na przykład o, o słomę. No za słomą to tak średnio, bo to jest wał, yy, wiecie, a nie chcemy robić siedliska dla nornic, czy dla myszy, bo to by było, było idealne środowisko dla nich. Ale nornica nie lubi środowiska, gdzie ona idzie, gdzie ma ciężko, przeszkody, albo jak są zrębki, bo się za, zapadają, więc nornica nie lubi takiego środowiska. Także tutaj w miarę możemy być spokojni o to. Owszem, gdybym dał na, nakład taką, bo jeżeli na przykład to jak w skrzynkach jest tam jakaś tam warstwa słomy czy tam siana i ubijamy to, to jest inna sprawa, ale tutaj wiecie, to jest grubo tego i one sobie mogą, mogłyby sobie znaleźć tam siedlisko, prawda? Więc, a tutaj wiecie, to są materiały, już część jest przerobiona, część jest mokra, czyli to zaraz zacznie pracować, tam będzie gorąco, to wszystko zacznie po prostu, że tak powiem, tam y, y, żyć swoim życiem, nie? Tam będzie temperatura też, więc dobra, ja jedne, jedyne, ta, jedne taczki już tutaj przyłożyłem i zaraz jadę jeszcze po następne. Pewnie mi tutaj wejdzie jeszcze stroje taczek. E, I później jak będziemy nakładać ten obornik, to jeszcze nagramy kawałeczek, czyli widzimy się za chwilkę.
I moi drodzy, teraz nakładamy warstwę oborniku z dwadzieścia centymetrów, nawet trzydzieści wokół, wszędzie. I na wierzch pójdzie ziemia, ale to już jutro chyba raczej, bo dzisiaj już nie zdążymy tego zrobić, bo się ciemno zaczyna robić. Już mamy, która jest godzina? Po dwudziestej, dwudziesta? No, dwudziesta godzina już jest, także wiecie, już jest rzeczywiście późno. A ja jeszcze chcę to obłożyć po prostu obornikiem ze wszystkich stron. Więc póki co widzicie, jak to wygląda. E, więc ja to chcę skończyć jeszcze dzisiaj. E, widzimy się pewnie jutro. O, witajcie moi drodzy ponownie. Jest sobota, czyli witajcie następnego dnia. E, tak to wyszło, jak widzicie. Nasz wał permakulturowy. <clears throat> E, obłożyłem to obornikiem wszystko. No troszkę mi zeszło wczoraj, że tak powiem, długo, bo jeszcze później musiałem przerwać, pójść do królików, oporządzić ich i, i, i wrócić jeszcze tutaj, żeby to obłożyć. Jest tutaj taka warstwa właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, gdzieś dwudziestocentymetrowa, może nawet więcej miejscami tego obornika. No zeszło mi praktycznie wczoraj do dziesiątej, już było ciemno, także, ale, ale super, cieszę się, bo, bo zrobiłem to wczoraj właśnie to, co zaplanowałem. Dzisiaj jeszcze za chwilkę obłożę to ziemią i będzie wszystko ok. I tak sobie to zostawię, niech sobie to siedzi, chociaż, chociaż wchodzi mi jeszcze taki tutaj, przyszedł mi pomysł do głowy, żeby po prostu wsadzić <clears throat> na wierzch ziemniaków. Ziemniaki lubią obornik, więc, więc myślę, że coś z tego będzie, ale to jeszcze zobaczę, jak, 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 jak to pójdzie wszystko. No na razie muszę to obłożyć jeszcze ziemią też, też taka warstwa dwadzieścia, dwadzieścia, może nawet trzydzieści centymetrów i tyle, wiecie. Także ja się biorę do roboty, muszę jeszcze ten, że tak powiem, nieporządek tutaj posprzątać to wszystko, wywiozę to, tego materiału nie używałem z tego względu, że no tutaj są, widzę, różne korzenie się tam, wiecie, w tych workach puściły, tu są takie liście, trawa skoszona, zmieszana, zrębki trochę, a i ja to jeszcze wy, wywiozę tam niżej sobie, bo tam mam e, też, te, też swoje pole, więc, więc e, tam wywiozę to na, na, na taką kwadratową kupę, z tego ułożę i żeby to się przekompostowało wszystko.
Tu mam kompostownik swój biologiczny, taki wiecie, z tych, z tych bioodpadów z kuchni, więc tego nie będę mieszał z tym, także i tak samo zrobię z tą tutaj trawą też. <clears throat> Zostawię tylko tam zrębki, co są z tyłu, takie zmieszane troszkę z igłami, z ziemią właśnie do mieszania, do przesypywania warstwowego tychże tutaj odpadków, tak. Tutaj jeszcze dorobię jedną komorę, że jak ta tutaj już posiedzi, żebym mógł ją przerzucić do tej, a tą jak będzie wypełniona, to przerzucę do tej, a tu będzie nowa. Także wiecie, żeby to po prostu miało ręce i nogi. Tak to zaplanowałem, no i tak bym to chciał y, zrobić. No cóż, kochani, ja się biorę za robotę, bo widzę, że chyba będzie padać później. Patrzyłem na prognozy, więc po południu, no ale to wiecie. Jest troszkę jeszcze roboty tutaj przede mną. Muszę nawieść tej ziemi, obłożyć i pokażę Wam to wszystko na końcu, jak to wygląda, jaki jest finisz tego, tego, tego wszystkiego. Także do zobaczenia później.
Witajcie ponownie, cześć. Jest niedziela już. Wiecie, wczoraj nie zdążyłem nagrać, nie zdążyliśmy nagrać tego, jakby to skończyli, bo już było późno też, więc dzisiaj jest dzień odpoczynku, mamy chwilę, więc chciałem Wam pokazać, jak to wygląda właśnie. U, <clears throat> jest usypany ten wał ziemią, obłożony obornik. Weszło tutaj, przywiozłem samochodem, gdzieś było tonę ziemi. Tona tutaj, no tak. To jest taka ziemia, wiecie, zmieszana z, ze zrębkami, z kompostem. Także myślę, że, że jest ok. I niech to sobie pracuje. I tak jak mówiłem, wsadzę sobie ziemniaki tutaj. Już tutaj posadziliśmy w, wczoraj jeszcze pod wieczór, nawet jest podlane sałaty. Jedna pe pekińska, jedna, jedna, e, e, znaczy jedna pekińska i dwie masłowe są, to są moje rozsady. Tutaj jakiś robaczek się nią zajął, ale to, to już było w tym, w rozsadniku taka dziurka. O i tutaj posadzę jeszcze boby, bo mam też rozsady, sadzonki bobu swoje też. No i co tam jeszcze? Bazylię jakąś, ziemniaki, tak wiecie, niech to sobie rośnie, zleję to wodą, no i, i tak to wiecie, yy, wygląda. Yy, no i co jeszcze chciałem powiedzieć?
Co jeszcze chciałem powiedzieć? Także jak macie jakieś miejsce fajne, trochę materiału, zachęcam do robienia takich wałów permakulturowych, ponieważ jest to super sprawa i możecie tu sadzić wszystko. Widzicie, ten wał jest sadzony pod słońce. Wschód-zachód, bo tutaj jak chodzi słońce, idzie stamtąd, ogrzewa tą stronę, później przechodzi, ogrzewa też górę i tam zachodzi, ogrzewa tą stronę, a tam już, a tam już jest cień, a rano tutaj jest cień. Także wiecie, to współpracuje ze sobą fajnie. No i cóż, kochani, zostało mi jeszcze tutaj mojego kompostu, obornika. Tutaj jeszcze pójdzie drugi taki wał. Zaraz koło tego będziemy mieć dwa wały. No i tyle. I później, później będziemy, będziemy działać tutaj, tak jak mówię, jutro już będziemy sadzić tutaj ziemniaki, zleję to wodą wszystko. Także, także no, no niesamowita satysfakcja też i, i zadowolenie, że, że właśnie człowiek może zrobić własnymi rękami coś takiego i cieszyć się, się tym, tym później. Moi drodzy, tym optymistycznym akcentem e, kończę. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Subskrybujcie mój kanał. E, zapraszam też na inne filmy. I będziemy też teraz, sezon się zaczyna, będziemy nagrywać inne filmy jeszcze, bo pokażą się w naszym gospodarstwie kury. Króliki już są, jak wiecie, kury, kaczki się pokażą. Pokażą e, tak zwane e, później bojlery też będziemy, chicken tractor będę budował, to też może nagram film, e, jak to będzie wszystko wyglądało. A póki co żegnam Was wszystkich serdecznie. Łapki do góry, jeżeli Ci się podobało. I trzymajcie się, cześć. Żyjcie zdrowo i jedzcie zdrowo. Na razie.